Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dodek189, a to kolejny 13. już odcinek mojej serii Minecraft Adventures. No, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie będzie jednak pechowy, ponieważ mam zamiar dzisiaj wybrać się do Netheru. Dokładnie, ale najpierw przygotujemy jakiś sprzęt. Więc skoczę tam wszystko ogarnąć teraz. Zostawić rzeczy, które żal byłoby stracić i tak dalej. Kurde, dawno nie grałem teraz na tym świecie, to trochę straciłem orientację. Tutaj wrzucę wełnę. I to też wrzucę. Co tu jeszcze mógłbym wrzucić? Drabinki jeszcze. Nie, drabinki nie. Jedzonko. To tutaj seedy. To sobie... O nie, nie, nie. Trochę żarełka trzeba sobie zostawić. Co my tu mamy? Kamień. Teraz zabiorę trochę do skraftowania i tak w ogóle na potem. No, to jeszcze dorzucę do to i tamto. A zresztą zaraz wrócę po krótkim cięciu, żeby nie przynudzać rozdzielaniem materiałów. Dobra, to witam ponownie. Już wszystko mniej więcej rozdzieliłem. Teraz tylko sobie skraftuję dodatkowy mieczyk. Tak na wszelki wypadek. Tej patyczki. Drewno zawsze się przyda. No i drugi kamienny mieczyk. No, jakby coś było ciekawego, to jeszcze kilofik. I to by było na tyle, więc ruszajmy do Netheru. <clears throat> Jeszcze teraz takie drobne info. Teraz mogą być jeszcze rzadziej niż zwykle odcinki, bo będę wyjeżdżał. To sprawia drobny problem z nagrywaniem, ale jakoś damy radę. Dobra. Wskakuję do portala. Kurde. Żebym się nie zgubił. To całkiem w moim stylu. Czekajcie, coś... No właśnie, coś czuję, że jest coś nie tak. Ale teraz idziemy. Jak ja się zgubię, to będzie słabo dosyć.
Na razie nic ciekawego. No, grzybki. Zawsze. A już myślałem, że tam widzę gasta. Ale dobra, grzybek, więcej grzybków. Nie ma jakiegoś charakterystycznego punktu przy moim portalu. No niezbyt, tylko jakiś... O! Pigman! Ale nie będę go zaczepiał, bo nie uśmiecha mi się walczyć z hordą pigmenów. Na razie sobie pozbieram grzybki. Dobra, jeszcze tam mam na horyzoncie portal. Trochę może netherracka pozbieramy. Czemu nie? Może mi się coś do czegoś przyda. Wszystko możliwe. Dobra, dobra. Co dalej? Czuję, że ten odcinek nie będzie długi. Bo jak zacznę walczyć, to zginę. A jak nie będę nic robił, to szybciej go skończę, bo będzie bardzo daremny. Więc trochę słabo. Dobra, pigmeny. Najwyżej to będzie najbardziej sfailowany odcinek historii YouTube'a. Za dużo ich? Nie, nie, nie. Wycofujemy się. To się nie opłaca. Idziemy sobie. Do widzenia. Miło było was poznać, ale to już koniec. Nie wiem, glowstone jest za wysoko. Nie, nie, tutaj jest jakiś bliżej. Glowstone'em nie pogardzę. Nie, nie jest bliżej. Tylko się tak wydaje. Nic ciekawego. Nic. Z racji, że jest bardzo nudno, wygląda na to, że będę wracał. Bo zginąć zamiaru nie mam. Hejo! Nie patrz się na mnie. Dobra, idziemy. Jednak nie będę z nimi walczył. Przy moich talentach bojowych mogłoby się to różnie skończyć.
Wskakujemy tu. Dobra. Pomyślę, może coś ciekawego zrobię na ziemi. Jest tam noc? Sprint do domu! Nie ma mnie tu! Jestem niewidzialny! Dobra. Nic mnie nie zjadło po drodze. To nie jest aż tak źle. Idę się kimnąć. Albo na polowanie. Co mi tam? Jak już w Netherze nie walczyłem, to przynajmniej tutaj. Będzie różnie, ale... Dobra. Uj. Siema, szkeletonie. Daj mi łuk. Nie, dał mi tylko kości. Świnia. O, jeszcze tak jak po drodze. To nie umiem rozwiązać takiego problemu, że ciągle mi zwierzęta uciekają z zagród. Jak zbudowałem tą większą, z tamtym też mi uciekły. Z tej mniejszej mi też od razu uciekały. Już się tym przestałem przejmować i porzuciłem całkowicie moją hodowlę. Co ja tam widzę? O, stado szkieletów. Ciekawie. Biją mnie ze wszystkich stron. Gincie! Cenicie! Daj mi nicie. Dzięki, dzięki za nicie. Dobra, giń! Giń! Giń, poczwaro! Dzięki za więcej kości. Odsuń się. A! Muszę coś zjeść. Będę się bronił mięsem. Teraz coś zjem. Nikt nie patrzy? Jestem niewidzialny. Kucnąłem i jem. Zombie. Chodź no, zombie. Teren czysty. Wracamy bliżej mojego domku. Jak się za bardzo oddalę, to wiem, że się zgubię. To jest mój zmysł orientacji w Minecraft. Dopóki mam domek na oku, czuję się bezpiecznie. O górasy, niedobrze. Nie lubię ich, ale tak. Starcie! Ha! Giń! Wybuchaj! Cokolwiek!
A! Aż trzy! No bez jaj, ludzie! Ilu ich to było? Więcej matka nie miała? Fajnie. Przynajmniej mi odkrył żelazo. Małe pocieszenie. Będę musiał naprawiać moją zagrodę, która i tak mi się do niczego nie przydawała. Nie wybuchajcie. Już sobie idę. Ja chcę od was tylko prochy. Dobrze. Pięknie, już trochę prochu się nazbierało. Myślę, że polowania możemy uznać za udane. Jeszcze tylko ten tutaj pajączek, bo mnie bardzo interesują niteczki. Niteczki mi się przydadzą, bo mam zamiar zrobić łuk. Hardkorowo. Będę miał łuk i będę... O, nie! Nie, tu jest mój dom! Idź sobie. Clipper? Oh man. Dobra, ja sobie zwiewam pod ziemię do mojego ulubionego domeczku. Tutaj się czuję naprawdę bezpiecznie. No. Teraz już niebezpieczeństwo, że tak powiem, zażegnane. Zobaczmy, co żeśmy zdobyli. Będzie łuk. Będzie łuk. Będzie łuk. Lubię łuki. Yeah. I mam całe dwie strzały. Jeszcze TNT nie będzie, ale co z tego? Dobra, idę jeszcze odłożyć tamte rzeczy, co zdobyłem. Pozostałe. Czyli wszystko do to i tamto. Dobra. No. Uhuhu. Nie wiem, już nie mam pomysłu za bardzo, co by tu zrobić. Jak macie jakiś pomysł, co bym mógł robić w kolejnych odcinkach, to proszę napiszcie w komentarzach, bo ja już naprawdę powoli się mi wyczerpują pomysły. I coraz trudniej mi wymyślić jakikolwiek temat do nagrywania. Ale jak na razie to jeszcze tylko sobie przerobię kości na mączkę kostną. Nie wiem, czemu akurat teraz. No ale ten odcinek będzie wyjątkowo krótki, więc komentujcie, subskrybujcie, polecajcie mnie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach moich serii. Nara, żegna się z wami Dodek 189.